Cześć, jak myślicie, ile wioska za mną może mieć lat? W drodze do Zamku Orawskiego zatrzymujemy się w miejscowości Podbiel, e, typowej środkowo-orawskiej wiosce z szesnastego wieku, w dominium historycznym Zamku Orawskiego z kompleksem siedemdziesięciu czterech zrębowych chałup typowych dla środkowej Orawy. Chodźcie zobaczyć kilka kadrów z tego miejsca. Miejsce to w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku zostaje wpisane do rezerwatu architektury ludowej. Typowa orawska zabudowa, kolorowe okiennice, dach kryty gontem, no i oczywiście chałupy pobudowane na zrąb. Atrakcjami na naszych wycieczkach są nie tylko punkty docelowe, takie jak zamki, jeziora czy jaskinie, ale też sama trasa dojazdu, w tym taka piękna miejscowość jak Podbiel.